Witaj, bracie. Rozmawiam ze Świadkiem Jehowy.
Tu skrzynka pocztowa numeru 6 0 8 8 0 0 8 0 5. Po sygnale zostaw wiadomość.
No witam. Ja tutaj dodzwoniłem się do Świadka Jehowy i chciałem powiedzieć, że świadkowie, którzy nie uznają Chrystusa za Ojca, za Boga, za nauczyciela, za... Po prostu zrobili z niego anioła, bo on, Jehowa nie jest właśnie Ojcem Jezusa, Emanuela, tylko to jest Jehowa, to jest amerykańska firma z Ameryki. Mateusz 7,15 jako fałszywy prorok, który jest zorganizowany, bo diabeł też potrafi znać, zna pisma, jest zorganizowany i wszystkie mafie w tym świecie to służą diabłowi, czy to religia, czy polityka, czy banki. A diabeł jest tym aniołem światłości, 2 Koryntian 11 rozdział 10 do 15, że on udaje takiego pobożnego, tak jak faryzeusze, saduceusze, to oni służyli diabłowi, bo Chrystus przyszedł jako król Izraela, jako Syn Boży i oni go nie chcieli przyjąć. I tak samo dzisiaj cały świat, 1 Jana 5,19, leży w mocy złego. Jan nie chodził na zebrania, 10 lat był na wyspie Patmos, Jan apostoł. I miał się dobrze, był połączony Duchem Prawdy Jana 14,17 z Chrystusem, a świadkowie nie chcą przyjąć Ducha Prawdy, są w świecie. No i po prostu jako organizacja znikną niebawem. Objawienie 19 rozdział, 20 werset i objawienie 20:10, że prorok, fałszywy prorok przestanie istnieć, będzie wrzucony do jeziora ognia. Także objawienie 9 rozdział 3 do 21, taki koniec idzie. Jeśli świadkowie Jehowy nie przyjmą Chrystusa, który przyszedł przed swoich uczniów, w Jego prawdzie miłości, żeby wywyższyć Chrystusa, bo nad każdym mężczyzną jest Chrystus, 1 Koryntian 11 rozdział od 1 do 3, a świadkowie po prostu mają udawaną miłość, pokorę, owoce ducha, a nie chcą przyjąć prawdy. Mam osobiście dwóch świadków Jehowy, braci, i oni nie chcą ze mną rozmawiać. 24 lata nie rozmawiają, bo ja wierzę w Chrystusa, który jest moim Zbawicielem, Ojcem, Królem, Nauczycielem. On za mnie cierpiał rany. 1 Koryntian 7:23, On mnie wykupił. On mnie też wyzwolił, Galacjan 5:1. A organizacja Świadków Jehowy niewolnik zniewala. Niewolnik powinien być gdzieś w kopalni siarki, w kajdanach, nogi skajdanowane tu i ciężko pracować, bo jest niewolnikiem, a Chrystus wyzwolił. I Chrystus jest moim przyjacielem, najlepszym, nigdy mnie nie oszukał, nie może mnie okłamać, bo jest wierny i to zawsze ja zawalam, zawsze ja nie dopisuję. On jest tą wąską drogą, prawdą i życiem. Jana 14:6, Mateusz 7 rozdział, buduje na skale, nie na piachu, na kłamstwie, na świadkach Jehowy, chociaż mają dużo ciekawych rzeczy.
To przykro mi z tego powodu, że Chrystusa ograbiliście jako organizacja, bo te mrówki, co głoszą na stojakach, są niewinne, ale oni szczerze Boga nie szukają, bo zostało im wszczepione, że oni tylko mają prawdę, ale nie mają prawdy świadkowie Jehowy.
Wiadomość została zapisana. Dziękujemy za telefon. Do usłyszenia.
Sekretarka.